Na to czekają Dorota, Iwona Rejzner i Bartek, Arkadiusz Smoleński, z M jak Miłość. Już w 1916 roku odcinku serialu ich rodzina powiększy się. Przywitają pod swoim dachem upragnione dziecko, a Kawecka poczuje matczyny instynkt i więź nie do opisania. Od dawna wiadomo, że Lisieccy chcieli powiększyć rodzinę, zaopiekować się synkiem lub córką. W obliczu przebytej choroby nowotworowej Doroty to bardzo trudna sytuacja. Na szczęście w 1916 roku odcinku M jak Miłość spełni się marzenie Doroty. M jak Miłość odcinek 1916 wtorek, 10 marca 2026 roku, o godzina 20:50. W 1916 roku odcinku M jak Miłość okaże się, że największe marzenie Lisieckich zostanie spełnione. Pod dachem ich domu w Grabinie pojawi się nowy członek rodziny. Informacja o dziecku nie będzie dotyczyła biologicznej pociechy Doroty i Bartka. Chodzi o pomoc dla nastolatka, który potrzebuje ciepła i opieki. Okoliczności, w jakich się znajdzie, sprawią, że decyzja Lisieckich o zostaniu rodziną zastępczą wyda się naturalna i konieczna. Dorota z Bartkiem zostaną rodzicami w 1916 roku odcinku M jak Miłość. Lisieccy zostaną rodzicami zastępczymi dla Franka, Jarosław Śmigielski. Wcześniej chłopak trafił do kliniki Chodakowskich w dramatycznych okolicznościach. Doznał urazu nogi i nie mógł liczyć na wsparcie dorosłych, bo jego ojczym jest przemocowcem. W poprzednich odcinkach Aneta, Ilona Janist i Olek, Maurycy Popiel, pomagali mu w szpitalu, a Franek nawiązał także bliską więź z Dorotą, która przejęła się jego losem i poczuła, że musi zrobić dla niego coś więcej. Zdecydowała się opłacić leczenie Franka i widać było, że czuje z nim silną więź. Dopiero w 1916 roku odcinku M jak Miłość wyjdzie na jaw, że w ośrodku, do którego trafił po traumatycznych wydarzeniach w rodzinie, dozna prześladowania przez rówieśników, co dodatkowo pogłębi jego poczucie osamotnienia. Lisieccy, znając jego historię, podejmą decyzję, że nie mogą zostawić go samego. W końcu zawsze chcieli zapewnić dom dziecku, które potrzebuje bezpieczeństwa i wsparcia. Franek zamieszka z Dorotą i Bartkiem w 1916 roku odcinku M jak Miłość. Dorota i Bartek odkryją, że nastolatek, którego znają, potrzebuje wsparcia bardziej niż kiedykolwiek. Będzie to okazja, by Lisieccy wzięli chłopca do siebie jako rodzinę zastępczą, dając mu ciepły dom, poczucie bezpieczeństwa i szansę na normalne życie. Tak rozpocznie się historia Franka w Grabinie. Czy na stałe zagości w życiu Doroty i Bartka? To wyjdzie na jaw wkrótce.